Cześć, witajcie. Jestem Wojtek i witam was w kolejnej serii o o czym właśnie? Kampania Arek Przepowiedni, Arks of Omen. A to jest coś nowego, co się ostatnio pojawiło w Warhammerze, z świeżynka, jak to się mówi. Kampania Arek Przepowiedni była wielką, ogarniającą przestrzeń całej galaktyki ofensywą wytoczoną przez Abadona Profanatora w 42. milenium. Jej celem było skompletowanie tajemniczego artefaktu, znanego jako klucz do zamka oraz aktywowanie broni, tylko nie wiadomo jeszcze jakiej, która zgodnie z wiedzą samego Abadona miała posiadać moc zdolną do zniszczenia Imperium Ludzkości. No tak, tu była y, krucjata Indomitus ze strony Imperium Ludzkości, a ze strony Abadona pojawiła się inna kampania, czyli Arks of Omen. Początek kampanii miał miejsce w ramach większego konfliktu, czyli wojny bestii, kiedy to siły Czarnego Legionu, prowadzone przez kowala osnowy Vaska, zaatakowały sztucznego satelita Adeptus Mechanicus Pergamatros w strefie wojny Wigilus. Po dokonaniu włamania do systemów zasilających i sterujących satelitą oraz późniejszym ujawnieniu jego położenia do tego samego systemu gwiezdnego, wdarł się okręt Czarnego Legionu nieskruszony. Pomimo silnego garnizonu złożonego z sił Skitarii i Tytanów klasy River, z Legio Maledictus oraz systemów bezpieczeństwa obejmujących lasery obronne, Wask i Magos Persefora Hexen z mrocznego mechanikum sprowadzili ze sobą siły zdolne do przytłoczenia całej armii. Co gorsza, Towarzyszący im mroczny magos Jurek był w stanie przebić się przez zabezpieczenia krypt danych satelity, szukając w nich informacji mogących wspomóc sprawę Abadona. Nie mógł on jeszcze wówczas wiedzieć, że sprowadzenie przez niego pokaźnego tomu danych na mściwego ducha było jedynie początkiem intrygi uknutej przez wasztora demona służącemu chaosowi niepodzielnemu. Kilka solarnych miesięcy później. Kiedy Abaddon nadzorował pracę naprawcze swojego okrętu, przechowywany na jego mostku tom otworzył portal osnowy, przez który do rzeczywistości przedostał się sam Washtor. Po stanięciu oko w oko z Abaddonem, demon zesłał na niego profetyczną wizję, w której niebo płonęło, a gwiazdy rozbłysły światłem dość jasnym, by ostatecznie pokonały ciemność. Po przemienięciu wizji demon powiedział mu, że tytuł władcy kuźni dusz już go nie satysfakcjonował. Zamiast tego pragnął zostać piątym bogiem chaosu. Wasztor wierzył, iż był w stanie to osiągnąć tylko, jeśli zesłana na Abadona przepowiednia się ziści. Następnie zaoferował mu sojusz. Profanator nie był pod wrażeniem potęgi demona, ale zgodził się towarzyszyć mu w ich wspólnym ataku na pobliski świat Maglador, gdzie mieli odnaleźć fragment tajemniczego klucza. I tutaj zaczyna się część pierwsza odnośnie Abadona objawienie na Magdalor. Planeta Magdalor była domem zakona Adeptus Astartes żelaznych aniołów. Choć ich zła passa minęła wraz z uzupełnieniem ich zapasów genoziarna i szeregów przez Astartes Primaris, walka z całą flotą wojenną Abadona samotnie oznaczała dla nich pewną śmierć. Niemniej była to śmierć, dla której, do której zostali powołani już w dniu wywyższenia ich do rangi Astartes, w związku z czym postanowili walczyć do ostatniego wojownika w obronie wszystkiego, co święte dla ich zakonu. Kiedy w próżni nad Magladorem, Magdalorem rozpoczęła się bitwa między flotą zakonu a flotą Abadona, kilkuset żelaznych aniołów obsadzało właśnie zapierające dech umocnienia swojej fortecy klasztornej, nazywanej Koroną Aniołów. Co dla Astartes było oczywiste od samego początku, ich skromna flota nie była w stanie zatrzymać sił Abadona, ale zdołała opóźnić desant sił Czarnego Legionu i kultystów chaosu. Po wylądowaniu na powierzchni świata, pierwszych kosmicznych maryn z chaosu, Profanator z Falkusem Kibre i swoimi zwiastonami rozpaczy u boku dokonał szturmu teleportacyjnego do samego serca korony aniołów. Po pokonaniu trzech bibliotekarzy zakonu, dla reszty sił żelaznych aniołów porażka stała się oczywista i nieuchronna. W krótkim czasie ich pozycje zostały przytłoczone. Po zdławieniu ostatnich przejawów oporu, Abaddon nakazał splądrowanie fortecy klasztornej. Przemierzając puste komnaty kompleksu, zdziwił się jednak na widok scen rzezi i oczywistego demonicznego zepsucia. Pokonując kolejne korytarze w poszukiwaniu odpowiedzi na trapiące go pytanie, koniec końców natknął się na zniewolone przez wasztora pomniejsze demony i zmutowane organiczne machiny wojenne. W komnacie przed nimi mistrz żelaznych aniołów Nymarn i resztki jego pierwszej kompanii toczyły heroiczne ostatnie starcie, odpierając demony fala po fali. Obecny między swymi wojownikami Wasztor ożywił maszyny z apotekarionu i rekluzjum fortecy, przytłaczając broniących komnaty terminatorów, podczas gdy Abaddon stanął do pojedynku z Nymarnem, zabijając go w walce. Po zakończonym starciu siły Wasztora ignorowały wszystko i wszystkich wokół, skupiając wzrok na wysokiej marmurowej kolumnie w sercu komnaty, wiszącej w powietrzu dzięki polu siłowemu. Z początku Abaddon nie był w stanie zrozumieć, co było w niej tak specjalnego, iż to właśnie w jej cieniu Zakon Żelaznych Aniołów postanowił stoczyć swój ostatni, desperacki bój, a demony nie były w stanie odwrócić od niej wzroku. Dopiero po długiej rozmowie z samym Wasztorem poznał jej prawdziwe znaczenie po dowiedzeniu się iż jest ona fragmentem klucza oraz poznaniu prawdziwej natury tego artefaktu Abaddon zaśmiał się głośno i poprzysiągł współpracować z władcą kuźni dusz na przestrzeni kilku następnych miesięcy siły czarnego legionu pod rozkazami Wasztora gromadziły i przystosowywały do służby kosmiczne wraki nie obyło się przy tym bez dużych strat, a sam proces był bardzo czasochłonny. Ale koniec końców Wasztorowi udało się skazić każdy z obranych na cel wraków energią osnowy, przekształcając je w jeszcze bardziej śmiercionośne narzędzia zagłady. Następnie Abaddon mianował kapitanami tych ogromnych jednostek posłusznych i sprzymierzonych z nim czempionów chaosu, tworząc w ten sposób flotę arek przepowiedni. I cel był jasny. Mieli odnaleźć wszystkie pozostałe fragmenty klucza, przeczesując obszar całej galaktyki. Podczas gdy Wosztar gromadził dla Abadona kolejne arki, Abadon postanowił zaatakować galaktykę przy pomocy tych, które były już gotowe do służby. W pierwszej fali jego inwazji do ataku ruszyło 12 kosmicznych wraków, każdemu z nich towarzyszyła zaś Flota Wojenna Chaosu, stanowiąca ponure, mroczne odbicie flot Krucjaty Indomitus. Do najważniejszych starć tej fazy kampanii należała bitwa o lodowe księżyce planety Korbrach oraz przemysłowe spirale świata Vainglory. Po tygodniach krwawego oblężenia świata świątynnego Lume 4, żelazni wojownicy Kowala Wojny Chagry, dowódcy arki przepowiedni Ogra, byli w stanie wedrzeć się do najświętszego na planecie relikwiarza i zabezpieczyć kolejny fragment klucza. Ten fragment przyjął formę starożytnego. Pokrytego sadzą Kogitatora, utrzymywanego w polu stazy. W tym samym czasie na planecie Hasp agenci Legionu Alfa zinfiltrowali teren wykopalisk obejmujący jedno ze starożytnych ludzkich miast i zabezpieczyli inny fragment meteoryt zanurzony w podłodze, w podłoże skalne planety. Każdy ze zdobytych fragmentów był triumfalnie wnoszony na mostek jednej z arek, gdzie po uruchomieniu specjalnego portalu osnowy znikał on w jego odmentach trafiając prosto w ręce Wasztora. Pomimo początkowych sukcesów, siły Abadona nie odnosiły jedynie zwycięstw. Na Agamedesie, Arka Krwawa Paszcza i towarzyszące jej okręty uwikłały się w trwający ponad miesiąc konflikt z manipułami ze świata kuźni Graja, doświadczonymi wojownikami, którzy w przeszłości topili we krwi całe planety. W czasie przeczysywania gromady Rasputar arka Zguba Życia trafiła między Młota Kowadło, stając się trzecią częścią konfliktu w wojnie, jaką skłaci z Ligi Hegemonii Kronus czyli ze Skulkraką i jego Łach. W odizolowaniu od tego wszystkiego Walcząc między chmurami gazu, mogławicy serpesy, mistrz skór tawak, z legionu władców nocy odpierał ataki ze wszystkich stron, eldarzy ze światostatku ultwe i mroczni Eldarzy z kabały żelaznego ciernia wyłaniali się prosto z ciemności, uszkadzając jego okręty jeden po drugim. Do czasu wyruszenia do walki drugiej fali arek przeznaczenia spaczone energią osnowy kosmiczne wraki były już obecne w każdym z pięciu segmentów imperium oraz w każdej z większych stref wojny. Siły Abadona niekiedy ignorowały większość imperialnych placówek po drodze, na cel obierając planety opanowane przez orków, tyranidów, a nawet inne heretyckie frakcje. Gdyby flotom chaosu nie towarzyszyły ogromne, przystosowane do służby ujboku kosmiczne wraki, imperium najprawdopodobniej nie byłoby w stanie połączyć aktywności licznych flot chaosu w jeden wzór. Mniej więcej w czasie wyruszenia do walki, drugiej fali arek przepowiedni, osławiony inkwizytor Koteas z Ordomaleus, otrzymał wiadomość od Eldarów. Zgodnie z jej treścią, Zinos podejrzewali, że ich aktywność może mieć związek z operacją, zakrojoną na szeroką skalę. Inkwizytor rozpoczął własne śledztwo w tej sprawie, jednocześnie uświadamiając floty bitewne Imperium o nowym zagrożeniu. Choć powolna i ociężała machina wojenna Imperium ludzkości potrzebowała czasu, by zareagować na nie z pełną mocą, to dzięki jego reakcji kilka z arek zostało stosun w stosunkowo krótkim czasie przyszpilonych, zabordażowanych i za cenę sporych strat oczyszczonych. Nie zmieniło to jednak faktu, iż galaktykę przemierzały w tym czasie już dziesiątki kolejnych arek. Jedna z najgłośniejszych bitew w tej kampanii miała miejsce na świecie fortecznym Kortoza 3. Największego z fortów na planecie, Fortum Primus, strzegły siły liczące ponad 200 regimentów Gwardii Imperialnej. W samym sercu tego ogromnego kompleksu znajdowało się muzeum poświęcone starożytnym metodom prowadzenia wojny, a jednym z przechowywanych tam artefaktów był fragment klucza pod postacią miecza. Dzięki obecnym na planecie psionikom wysokiemu dowództwu planety Udało się przewidzieć atak Sił Chaosu przed dotarciem do ich systemu Arki Ogr. Reagując na tę sytuację bardzo szybko, gubernator planetarny zdołał nakłonić do pomocy w obronie planety sił Zakonu Czarnych Templariuszy, których flota z wyczekiwaniem patrolowała przestrzeń Układu. Nie wystarczyło to jednak do odparcia ataku Arki. Dzięki swoim udoskonalonym systemom nawigacyjnym okręt zdołał ominąć flotę Astartes i zaatakować samą Kortozę. Szturmem przewodziło Bractwo Chaosu znane jako Synowie zgnilizny na czele z Gultorgiem Zakażonym, któremu nie zależało jedynie na zdobyciu fragmentu klucza, ale i na złożeniu planety w ofierze na ołtarzu Nurgla. By to osiągnąć, Gultorg nakazał zaatakowanie imperialnej floty swojej szczurzej gwardii i krukom plagi, podczas gdy reszta jego sił skupiła się na ataku na samą Kortozę. Po dokonaniu mocno odpieranego przez obrońców Desantu. Krwawe walki rozgorzały na terenie fortu Munifica Maxima, umocnionego łańcucha górskiego Absolutis Colossi oraz na poligonie równin Expans Marshall. Broń wirusowa przeobraziła tysiące lojalistów w bulgoczące kałuże śluzu, z jednej z których na powierzchnię planety wyszedł sam Wasztor. Imperialni obrońcy nie utracili jednak nadziei. W tym samym czasie jedna z pancernych brygad z garnizonu planety wypchnęła zdrajców z obszaru między wieżami Arcadia Ballistus, a równinami poligonu, odrzucając zdradzieckich rycerzy z domu gnął. W przestrzeni kosmicznej sytuacja również nie była jeszcze przesądzona posiłki wysłane na pomoc imperialnej flocie właśnie rozpoczęły szturm na blokadę wokół orbity planety. Śmiałe akcje abordażowe były przeprowadzane przez obie, walczące ze sobą strony, a diabelnie silny ostrzał zmiótł z kosmicznego pola bitwy wiele dumnych okrętów o bogatej historii służby. Koniec końców, jedność imperialnych obrońców okazała się być zgubą dla zdrajców, a przynajmniej tak widzieli to synowie zgnilizny. Pozbawione wspólnego celu bandy i bractwa chaosu walczyły wyłącznie w swoim imieniu, a Gultorg nie był w stanie nakłonić ich do słuchania rozkazów. Widząc już jedynie nieuniknioną porażkę w starciu na powierzchni, czempion chaosu wycofał się na czele synów zgnilizny na pokład swojej arki, gdzie miał zamiar odeprzeć imperialny szturm. Była to chwila, której poukrywani e, między walczącymi astarty z Legionu Alfa wyczekiwali od początku inwazji. W mgnieniu oka przejęli kontrolę nad kanałami Voxus zdrajców, nakazując im opuszczenie swoich pozycji i rzucenie wszystkich sił na Fortum Primus. Zmasowany kontratak zupełnie zaskoczył pędzące przed siebie siły imperium, które nie zdążyły wrócić na pozycje obronne. Szturm zakończył się niemałym sukcesem. Zdrajcy opanowali spore sekcje twierdzy i zabezpieczyli kolejny fragment klucza. Jednak pozycje sił Abadona w całym systemie posypały się jak domek z kart. Do chwili wyruszenia w przestrzeń kosmiczną drugiej afali Arek, dla sił Imperium Jasnym stało się, że wzmożona aktywność zdrajców w granicach Imperium była częścią większej ofensywy, nie zaś pojedynczymi rajdami. Motywy Abadona były jednak wciąż niejasne. W miarę pokonywania przez jego siły kolejnych lat świetlnych, Arki zaczęły zwracać na siebie uwagę potworów zamieszkujących Osnowę, takich jak Kalawassi i Zniewoliciele. Ich bezlitosny szturm na jedną z Arek, poczerniałą wieżę, zakończył się jej poważnym uszkodzeniem. Na pokład Arki, szlochającego boga, wdarli się tyranidzi z floty roju Kraken, zmuszając mistrza plagi Ulgate i jego ocalałe z masakry siły do cofania się komnata po komnacie w głąb ogromnego okrętu i wyczerpywania sił Zinos fala po fali. Pomimo licznych komplikacji, Arki kontynuowały swoją misję. Na świecie grobowców Vol, Arka bestia w Szkarłacie przebudziła nekronów z dynastii Szarek-Han, jednak dzięki szybkiemu desantowi i jeszcze szybszemu atakowi na repozytorium kolejnego fragmentu klucza, siłą chaosu udało się wycofać z artefaktem przy minimalnych stratach. Czarnoksiężnik z legionu tysiąca synów, który dowodził arką, niejaki lord Hazomet, nie mógł jednak wiedzieć, że uśmiercony podczas walki nekroński lord Somatatek bardzo szybko zmartwychwstał. Przepełniony gniewem za tak niehonorowy atak, nakazał zmobilizowanie swojej floty, na czele której wyruszył w galaktykę w poszukiwaniu zemsty na bestii w Szkarłacie. Jak wam się podoba? Mnie się podoba bardzo i w tym momencie kończymy a i słyszymy się za jakiś czas w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że również będzie bardzo ciekawie. Jedna z najnowszych świeżynek w świecie Warhammera, czyli Arks of Omen, e, kampania Arek m, Przepowiedni, tak więc e, słyszymy się za jakiś czas, już to wspominałem, i dzięki Wam bardzo. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.